Kolejną przyczyną niepoprawnego działania funkcji wyszukaj pionowo może być pominięcie lub złe ustawienie ostatniego argumentu w tej funkcji. Spójrzmy na to. Użyję funkcji wyszukaj pionowo, podobnie jak w tych dwóch poprzednich odcinkach. Będę chciał do danego odbiorcy przypisać informację o tym, czy ten odbiorca ma mieć bonus, czy też nie. Więc zaznaczam zakres, w którym mam te informacje o odbiorcach i o tym, czy mają mieć bonusy, czy też nie. F4, aby zablokować ten zakres, średnik 2, ponieważ chcę wyszukiwać wartość z drugiej kolumny tego zakresu. I zwróć uwagę, ta funkcja ma 4 argumenty. W tej podpowiedzi, w tej żółtej etykietce z podpowiedzią mam te argumenty wylistowane. Szukaną wartość podałem, tablicę przeszukiwaną podałem, numer indeksu kolumny podałem, a ten ostatni argument jest opcjonalny. Zwróć uwagę na nawiasy kwadratowe. Jeżeli jakiś argument jest podany w nawiasach kwadratowych, oznacza to, że możemy ten argument pominąć. Więc jeśli bym ten argument pominął, naciskam Enter, dla pierwszego wiersza wszystko jest ok, ale kopiujemy tę formułę do samego końca w dół i zaczynają się schody. Pojawiają się błędy, dlatego że nie podając tego ostatniego argumentu, pozwalam tej funkcji robić dopasowanie przybliżone. W przypadku tekstów raczej nie ma sensu robić dopasowania przybliżonego. Co ciekawe, niektórzy mówią, że ok, to działa pod warunkiem, że posortujemy dane przeszukiwane rosnąco. Rzeczywiście, spójrz, jeżeli bym te dane w tej kolumnie odbiorca posortował po tej pierwszej kolumnie rosnąco, to jak ręką odjął, zaczyna wszystko działać. Ale to jest bardzo śliski sposób pozwalać tej funkcji robić dopasowanie przybliżone, dlatego że nie wyłapiemy błędów. Zwróć uwagę, jeżeli byłby tutaj odbiorca, którego nie mamy w tym spisie z prawej strony. Na przykład byłby to odbiorca Toshiba. Klikam Enter, to spójrz, dla tego odbiorcy, mimo iż go tutaj nie ma, funkcja wyszukaj pionowo działa i mówi mi, że dla tego odbiorcy ma rabatu nie być. Jeżeli to byłby inny odbiorca, nie Toshiba, tylko na przykład powiedzmy Sharp. Klikam Enter, spójrz, Sharpa też nie mamy, a jest informacja, że dla tego odbiorcy powinien być bonus. Więc nie musimy danych sortować. Wycofam te zmiany, wycofam to sortowanie. Jeżeli wyszukujesz wartości tekstowych, to prawie zawsze będziesz chciał ten ostatni argument w tej funkcji wyszukaj pionowo podać i ustawić go na fałsz. Przypomnę, zamiast słówka fałsz możesz też wpisać 0. W ten sposób zmuszasz funkcję wyszukaj pionowo, aby robiła dopasowanie dokładne. Zatwierdzamy to enterem, kopiujemy do samego końca w dół i problem z głowy. Jeżeli teraz pojawiłaby się tutaj wartość taka, której nie ma w tej tablicy, którą przeszukujemy, znowu zasymulujmy, na przykład Sharp, To spójrz, dla Sharpa od razu mam błąd i to jest bardzo dobra informacja. W ten sposób Excel mówi mi, słuchaj, masz jakąś wartość, dla której nie mogę odnaleźć tej szukanej wartości. Nie masz tej wartości w spisie, który przeszukuję, albo ta wartość jest źle wpisana. I teraz wiem, że muszę na to jakoś zareagować. Jeżeli zmienię ten wpis na taki, który występuje w tej liście po prawej stronie, to od razu moja formuła zaczyna działać i przypisuje tę wartość poprawnie.